Tutaj piszę na to na tym.
O, jak kręgosłup. Ja to kaleką zostanę. Znaczy, pf, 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 oczywiście. No. Inspired. <laughs> Cały czas się patrzę na nazwę tego laptopa, nie?
Inspired.
No, Kimczak taki drogi sprzęt ma. Ja bym save'nęła.
A ten duży ham. I sobie jak wskakiwałam.
Aha, dobra.
Tu będzie gdzieś hamowanie.
Tutaj będzie. No to zaraz zobaczę. O, tu właśnie. No i pójść teraz, bo normalnie zaraz się zabijemy.
I tak ona tu wolno jedzie.
No i tak się tutaj zabijemy.
To jest dziwne.
Może się jakoś przyspiesza tą kolejką.
Nie mam pojęcia jak.
Chyba że ona by nie zahamowała na tym boku, ale jak nie zahamuje na tym boku, to się zabije, no Boże!
Dokładnie!
Chyba że wcześniej zahamujesz i ona jakimś sposobem się jeszcze wtedy tak nie rozpędzi, żeby się zabić. Jezu. Fizolow.
Fizolow, <laughs> dokładnie. No może teraz to spróbuję. Tym się wali. Nie tym się hamuje. Narka przyspiesza chodź. Czekaj. Czy jak ja wcisnęłam shift, to ona sobie usiadła? Wydawało mi się tylko. Co ja zrobiłam?
Aha, ha, ha. Kimczak, kalectwo.
Mm.
Pulpit.
Dobra. Mam nadzieję, że ludzie nie widzieli mojego pulpitu pięknej tapety.
O, ho, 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 jak wygodnie.
A może... To jest niemożliwe.
Trzeba w drugą stronę jechać. Ej, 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 a to ty, ty, ty po co to dostałaś? Może to jest jakiś magiczny zmieniacz stron, czy coś, coś, nie wiem. Boże, jak ja myślę.
Mm.
Czekaj, bo mi coś mi się przestawiło.
Nie wiem, po co tu przybiegłam. Z desperacji zrobiłam to. Dziwne coś. Poczekaj.
Szkurna chata. Czym chata bogata, kurna chata. Tam coś jest właśnie.
Mm, właśnie widzę, że tam coś jest właśnie.
A jakby z tej z góry zeskoczyć tam, czy ona by doskoczyła i się złapała i później się wdrapała?
Właśnie chcę to wypróbować teraz.
Boże, jakie mózgi.
My to mamy, kurde, mózgi?
Teraz mi się procesor przegrzeje.
No, ja już to czuję. Już mnie łeb boli.
Czujesz to?
No, czuję.
Czuję. Czuj, czuwaj.
Czuj, czuwaj. Co my harcerze, że czuwamy?
No i to jest tak, kurde.
Cipa.
<laughs> Wybij okno.
Dupa. Lurku. Nie, nie. Wybijaj.
Nie da się.
Wyskocz.
So close.
Dobra.
No dobra, never mind. <laughs>
<laughs> Argh. Ja chcę dzisiaj skończyć tą grę.
Ja też.
Bo już mnie ludzie normalnie męczą na tym YouTubie. Bez urazy ludzie. Jeżeli kogoś uraziłam, to przepraszam. Ale naprawdę mnie męczycie.
Ale że męczą się tym, że chcą czwórkę?
Nie. Kiedy Tomb Raider trzy? Kiedy?
No to jak skończysz, to się... Aha, dobra. Myślę.
<laughs> Dobra.
Eee.
Panie!
<laughs> Spieprzaj pan.
Zdychaj pan.
No i szczypiorek cię dołożył. Tak, dobra, starczy. Oszczędź mu cierpień.
Nie.
Nine.
Tędy żeśmy jechały.
No jechałyśmy do...
Tylko tym środkowym żeśmy nie jechały, w sensie żeśmy jechały, ale tam się zabijamy.
O Jezu. Coś mi się chyba pokićkało z tą środkową.
Hmm, dlaczego?
Ktoś chyba był maniakiem ekstremalnych wycieczek, wycieczek kolejką górską.
I musiał dodać do Tomb Raidera. Tak mówi, chłopaki, dajemy to, bo ja nie wytrzymam. Musi to być.
Tak, y, przejechał się w Oszukać Przeznaczenie trzy tym ro- Royal Coasterem i tak mu się jakoś zachciało.
Dokładnie. Dobra, wsiadam. A jak nie, to do solucji patrzę. Już nie ma się co kręcić.
A tam coś leżało przy tym tym? Save game'ie tym?
Nie wiem, nie przyglądam się.
No, bo tam coś chyba leżało.
Nie.
Co jakby się tu dało zahamować tym środkiem? Dawaj ją! A! Dobrze. Great. Co?
<laughs> Nie wiem.
Co to było?
To był język Kimczaka właśnie.
To był Kimczakowy. Oh my fucking god.
My fucking god.
Dokładnie. Dobrze powiedziane. Ha. Oh yeah.
I like it. No, no. To słyszę. Co ja na to nie mam zrobić? Ale poszłyśmy do przodu.
Tak. Posunęłyśmy się <laughs> we właściwym kierunku.
Mhm.
No Jezu. Wszystko ma podtekst. Może trzeba tyłem zjechać i się złapać i zeskoczyć.
Właśnie chciałam, dlatego zapisałam. Tak zrobimy. No.
Ała!
Master of the world.
Mhm.
Mm. Dobra, tam nie ma przejścia, więc idziemy tędy.
Mhm.
Przepraszam. <laughs>
<laughs> Boże drogi.
A takie...
Ja już do tego przywykłam. <laughs>
O!
Oho, oho, oho. Tak, ale on brutalny. Patrz, on jakieś ślizgi, wjazdy z buta. Kurde, wjazd na chatę robi z tego, z partyzanta normalnie. Ja nie mogę. No fajnie. E?
Ale Lara still alive. Tylko że ja teraz... Jak tam wrócić?
Skocz na główkę, zabij się i tyle.
Okej. Może można tam wrócić, skoro można tu spaść? Aha. <laughs> Ja podziękuję?
Jakim on cudem tam się znalazł?
Nie wiem, ale tu można zejść na dół.
A tam można przejść dalej. Jakbyś...
No i właśnie to jest najgorsze, nie lubię tego w Tomb Raiderze.
Uuu.
No patrz, oni to robią specjalnie. Tu jeszcze mogę iść. Dobra, jakoś to zrobimy.
Hmm. Ale twój lew to głośno myśli.
No, trochę. Tam coś widziałam.
Dobrze widziałam.
No i mówię, że to są jakieś demony. Widzisz, że z niego teraz demon uszedł?
No.
Boże drogi. Za dużo. <laughs>
Lara, stoisz tutaj. To po co ty się tam schylałaś? No dobra. Ale to jest dobry znak. Skoro nie możemy iść tutaj, to możemy iść tam.
Kurde, mi słówko.
Dobra. Teraz tak, bo my mamy takie coś. Aha, to tam na sam koniec musiała przejść. Się zestresowałam. Mm, tak.
Tam na dole jest lampa. Zapisz sobie do ogródka.
Mhm.
Najpierw trzeba mieć ogródek.
Ty masz.
No, no właśnie.
Dobra, łapię się. Lubię was, no.
Fajna dupka.
Mm.
Brałabym.
Boże! Nie powiesz.
Nie.
To, to już z tej desperacji.
<laughs> Ojej, jej, Kimczak, jak ciebie łatwo wrócić. Wczytuj tamten, ten i tyle. Mówiłam, żeby tam iść, a tego kolesia, co w partyzanta wjeżdża, nie wiem. Nie wiem. A z shotguna go pociągniesz?
Spoko! <laughs> Pociągnę go. Dobra.
Tylko głupio się uniki robi z shotgunem.
O kurde. Aha, bo muzyczka jest. Przepraszam.
Spadł. Na dół.
Muszę to zobaczyć. A, ciota! Dobra. Bo to jeszcze przyjdzie ta ciota. O, o, dobra, idzie tutaj.
Trzeba na pistolce zmienić teraz też.
No matko. Sprawdzałaś, ile masz flar? sto jedenaście. To jedna szósta z liczby szatana. No mega fajnie, że się żeśmy dostali. Nie wiadomo gdzie. No i co my tu mamy?
Wkurza mnie już ta gra.
Mnie też. Może nie trzeba tutaj schodzić.
Też tak. Wszystko jest jakieś...
Jakieś krzywe.
Ale to by miało sens, żeby tu iść. To wszystko takie... No idź tam. <laughs> A wcześniej ja tam skakiwałam, to się nie dało. Już je wezmę, kurde. Bo mnie będą potem prześladować. Ja nie wierzę po prostu. To jest jakaś... Ta Klarka, fajny biust.
Larka miała fajny biust.
No.
No właśnie. Znaczy, nie wiem. Nie no właśnie.
Nie wytrzymam już.
Ojej, aj, ziewam.
Nie wiem, czemu ja to zrobiłam tak naprawdę.
Desperacja. Dobra, olej te flary.
No, znaczy ja po nie idę. Wyczułam moment. <laughs>
A, aha, like a boss.
To jest takie pytanie, czy ja mogę pojechać dalej.
A czemu nie?
Czemu nie, co nie?
Dziś pytanie, dziś odpowiedź.
Dobra, cicho, bo wszystkie szlaki zajęłam.
Gdzie tam pewnie nadal poja- na dole pojawią się następne.
Taki free bonus.
No.
Lau. La, lau.
Ja.
Larka chillout z takim dziasiu. O, o. Ona tak, ona tutaj też się zabija.
Uła.
Ostro, siostro.
Nie tak ostro, siostro, bo się pokaleczysz. Tramwaj przyjechał.
Potrafię po łopatce.
Podrapać się, baby.
Po...
<laughs> Tekst Kimczaka.
O, tu tak. O, mniam. <laughs> Jezu!
<clears throat> Dobra, nie powiem, jak to zabrzmiało.
No bo mnie
Ja przynajmniej wiem, że ja cię drapałam, ale nie wiem, kto sobie co pomyśli.
Haj, haj. Czy ona tu skakała gdzieś?
Zatrzymuj się!
Aha.
Ja to zapiszę.
Mówiła, że są empty sloty.
Lubią mnie, bo mi dali kolejne. Inni tego nie mają. <laughs> O Boże.
A jak jest ta reklama tego teraz T-Mobile, no nie? To masz kolejne, dostaniesz kolejne dwa. <clears throat> Dobra.
Jedziemy. O.
<laughs> Ja pierniczę.
Eee, dobre action.
Jakie kombo normalnie.
Larka, wymiatasz. Takiej turbanki też nie widziałam.
To by się przydało do tych filmów, co są z, z, ze śmierciami Lary.
No, bo ja tego nie widziałam w żadnym filmie ze śmiercią Lary.
No.
Bo oglądałam wszystkie prawie. Sama nawet taki zrobiłam.
No. Ale to, to było genialne. No.
No i wróciłyśmy do punktu wyjścia, baby.
Boże drogi. No.
Tomb Raiderze.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje.
Takich jak my dwoje. Ja kocham twoje.
O, coś tam, coś tam, coś tam, żona moja. Weź kurde, kucnij, strzel, to może się otworzy.
Dupa. Dobra, ja biorę solucję, bo ja nie wytrzymam. No, to zaraz wracamy, ludzie.